Amen, amen, niech się stanie. Alleluja, Ty zmieniasz nas, Panie. Stań się Bożym mężem, nie straszne ci węże. Proszę i dziękuję, będzie Twym orężem. Maria ci matkuje, nie straszne ci węże. Stań się Bożym mężem, nie straszne ci węże. Proszę i dziękuję, będzie Twym orężem. Maria ci matkuje, nie straszne ci węże. Podziel się kawałkiem chleba, wysłuchaj brata, gdy potrzeba. Jak on się tobą opiekuje, tak i ty o innych dbaj. Stań się Bożym mężem, nie straszne ci węże. Proszę i dziękuję, będzie Twym orężem. Maria ci matkuje, nie straszne ci węże. A kiedy przeprosić trzeba, wznieś oczy swe do nieba i pamiętaj, że to słowo, co buduje, a nie rujnuje, więc stań się Bożym mężem, nie straszne ci węże. Proszę i dziękuję, będzie Twym orężem. Maria ci matkuje, nie straszne ci węże. Stań się Bożym mężem, nie straszne ci węże. Proszę i dziękuję, będzie Twym orężem. Maria ci matkuje, nie straszne ci węże. Amen, amen, niech się stanie. Alleluja, Ty zmieniasz nas, Panie.